Co zrobić, żeby mieć większą objętość nasienia? Po pierwsze, chciałbym, żeby była jasność. Tylko pięć procent objętości nasienia pochodzi z jąder. Reszta jest wytwarzana przez prostatę. Nasz styl życia ma bardzo duży wpływ na objętość nasienia. Ilość spożywanych płynów ma wpływ na objętość nasienia. Palenie obniża objętość nasienia. Oczywiście obniża też jakość nasienia, zwiększa ryzyko raka nerki i pęcherza, tak jak rozmawialiśmy wcześniej. Ćwiczeniem, które może sprawić, że będziemy mieli większą ilość nasienia, jest dłuższy czas pomiędzy ejakulacją, czyli dłuższe przerwy, co jest logiczne. Mamy więcej czasu na wytworzenie tego nasienia. Lekarstwa mają wpływ na produkcję i na objętość nasienia. Jedna z najczęstszych leków służących do leczenia przerostu prostaty powodują objawy wytrysku wstecznego, czyli przy orgazmie nie ma wytrysku na zewnątrz albo jest zmniejszony i nasienie cofa się do pęcherza, następnie z moczem dopiero te nasienie zostaje wydalone. Mam nadzieję, że czegoś dowiedzieliście się ciekawego. Jeżeli tak, to zasubskrybujcie ten kanał i dowiedzcie się więcej ciekawych rzeczy na temat urologii.